Dzień dobry. Końcówka marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku to dobry czas, żeby zacząć uprawę pomidorów od siania. Od siania do małych multipalet, do uprawy na swoich parapetach, po to, żeby przygotować dobrą rozsadę do sadzenia pod koniec maja, czy w tunelach, czy pod chmurką. Więc jeśli ktoś jeszcze nie posiał swoich pomidorów, to koniec marca jest dobrym momentem, żeby to rozpocząć. Tutaj nie będą rosły pomidory, bo mam posadzone cebule i czosnki, ale w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym posiałem sobie dwa, około dwadzieścia dwie chyba odmiany pomidorów, trochę mniej niż zazwyczaj. Wyselekcjonowałem już prawie z kilkuset uprawianych przeze mnie odmian. Uważam, że te pomidory w moim gospodarstwie domowym są pożądane, więc dlatego je uprawiam. Mam też kilka takich nowych, dodatkowych, profesjonalnych nasion do uprawy szklarniowej. Zobaczymy, co z nich będzie i zaraz Wam przeczytam te nazwy tych pomidorów, które będę uprawiał w tym roku. A później pokażę ten proces siania tych pomidorów, jak to zrobić jeszcze raz w formie przypomnienia, jeśli ktoś nie widział wcześniejszych filmów. Ja sobie tą tacę podzieliłem i moje pomidory, odmiany, które uprawiam w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym, to Honeymoon F jeden, Cornabel F jeden, taki podłużny, Cordibue, Red Pear, Retro, Faworyt, Faworyt odmiana Bio, Malinowy Ożarowski, Malinowy Warszawski, Zorza Toruńska, Ananas, Brutus, Harsfeuer, Scatalone dwa, taki podłużny, Hardy F jeden, Tolek, Malinowy Warszawski, Noir de Cream, coś takiego, Black Ball, czyli czarna piłka, cytrynek groniasty, Black Cherry, Złoty Ożarowski i Hugo. No to dwadzieścia trzy odmiany pomidorów wysiane dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i teraz zobaczcie, jak to się sieje, jak ja to siałem, dla przypomnienia. I tylko tak jak zawsze przypominam o możliwości zakupu mojej książki Amatorska Uprawa Warzyw i Owoców, dostępna na Allegro, bądź dopóki działa strona Amatorska Uprawa Warzyw i Owoców. Książka w formie papierowej klasy premium, dwieście pięćdziesiąt stron, setki kolorowych zdjęć. Uprawa pomidorów jest opisana na kilkunastu stronach ze zdjęciami, jak wszystko po kolei robić. Jeśli ktoś woli w formie elektroniczną, to e-booka na stronie amatorska uprawa kropka p l. Cena książki jest bardzo atrakcyjna, została obniżona promocyjnie, więc myślę, że warto. Ja tutaj mam taką multipaletę komórki Takie niewielkie. Wsypujemy ziemię, trochę to ubijamy palcem delikatnie, po to, żeby nie było to za luźne, żeby ta gleba nie była za luźna, bo te nasionka by nam głęboko mogły wpaść. Zraszamy to wodą, żeby też to jeszcze namoczyć przed samym siewem. Robimy otworki na głębokość około jednego centymetra czy do jednego centymetra, a następnie siejemy. Do każdej dziurki dajemy po jednym nasionku. Jeśli macie różne odmiany, to, to warto opisywać, aby potem wiedzieć, jaki to jest pomidor. Potem przysypujemy trochę znowu ziemią, zraszamy jeszcze raz i przykrywamy albo jakąś folią, albo jakimś przeźroczystym pojemnikiem, żeby utrzymać wilgoć w tym pierwszym etapie. Tutaj moje pomidory wysiane, przykryte folią, podlewane, czyli zraszana ta gleba. Te podłoże jest dość często, intensywnie po to, żeby w tym pierwszym okresie była wilgoć. I zobaczcie, jest na parapecie, pod spodem grzejnik ciepły, więc w tym pierwszym okresie ciepło, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie, aż one wykiełkują te moje, nasze pomidory. Dużo słońca, dużo światła, tak jak tutaj mam takie duże okna, a potem obniżamy temperaturę, jak już nam wzejdą i będą miały liścienie. Obniżamy trochę temperaturę o trzy cztery stopnie, ale też dużo słońca, szesnaście godzin słońca czy światła sztucznego i będzie to fajnie rosło. Dzięki za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.